Zrób sobie najpierw środek, żeby on troszeczkę tak?
No właśnie środek.
I dopiero wtedy zewnątrz, wiesz?
Tutaj zaraz nie tam. Co? Nie tam, bo ja idę do lakieru. A ja idę do farby.
Ja już mamy tu, proszę.
Młodszy, młodszy.
Wszyscy się zmieści.
Nie wiem.
Rozumiem, że do poprzeczki
Ale bardzo nie. Które poprzeczki?
Poprzeczki tu, poprzeczki.
No nie, środek bym zostawiła cały. Nie, tylko te brzegi.
Brzeczkami zrobiłam.
Co to było? Aha, tą świeczkę, no.
Myślę, że to pierwszego jakoś tam.
Facet potrącił dziecko na Kilińskiego, na worek się skręcał. Potrącił dziecko. Facet zabrał z kwiatuszkiem do domu, zdobienia malował i nosem i masem stał.
Nie, to nie. Ale żabeczko, to się chcesz kopertę, to ci kopertę.
Trzepnął dziecko na przejściu. Ale też chyba chciał uciec, bo
Tak?
Bo jeszcze mam tu to.
I tam włożysz
Były zajęcia już w zależności od tego, jakie panie sobie wybrały przedmioty do ozdabiania. Dzisiaj są akurat szkatułki, były różne tacki, podkładki, deseczki.
Czyli mniej więcej ile tutaj tak osób, tak dzisiaj, czy to jest tak dzisiaj?
Bransoletki, różne rzeczy. Nie, dzisiaj jest nawet mniej pań.
Taki skład jest?
Było więcej pań też.
Mhm. I co dalej jeszcze?
Tak, było nawet 12 ostatnio chyba, prawda? Mhm.
Mhm. I następnym tematem co będą po skończeniu? Aha, a skąd w ogóle bierzecie, powiedzmy, materiały czy coś?
Materiały ja zapewniam paniom. Po wcześniejszej konsultacji panie mówią mniej więcej, co by chciały. Ja zamawiam. Z rzeczy, które zostaną, panie sobie później mogą jeszcze wybierać, jakie chcą. Także generalnie ja zapewniam praktycznie 80% materiałów, a jeżeli panie mają jakieś swoje serwetki czy właśnie papiery, które służą do ozdabiania, to oczywiście wykorzystują sobie też.
Mhm. Czyli co, do tej pory był decoupage, z tego co rozumiem, tak?
Tak.
A na czym właśnie polega to postarzanie przedmiotu?
Na czym polega postarzanie? Jest to taka technika z wykorzystaniem na przykład metody przecierkowej, czyli z wykorzystaniem świeczki, gdzie malujemy pierwszą warstwę ciemniejszą, stosujemy świeczkę woskową na to warstwę jaśniejszej farby i po prostu przecieramy i uzyskujemy efekt przedmiotu, który daje wrażenie przedmiotu starego.
No.
Dobra, czyli a jeszcze na dalsze takie powiedzmy coś, plany?
Dalsze, za tydzień będzie jeszcze wykańczanie wszystkiego, co zostanie z dzisiaj i rozpoczynamy zajęcia ze scrapbookingu. Będziemy robić albumy okolicznościowe, kartki okolicznościowe i być może, że notesy też, zależy, która pani będzie co chciała.
A to będą kartki okolicznościowe typu malowania, wyklejania, czy...
Nie, to będą kartki zdobienia, tak, specjalnym papierem do scrapbookingu i elementami do zdobienia. Są specjalne takie gotowe wycinanki, które się nakleja, wszelkie tasiemki, sznureczki, cekiny, perełki i takie rzeczy.
Mhm.
No i szykujemy się powoli do warsztatów świątecznych.
A no właśnie, świąteczne.
Tak, będą stroiki, będą karty okolicznościowe i będą też, tak ze wstępnych planów, będzie decoupage motywami świątecznymi na wszelkich przedmiotach takich drewnianych.
Mhm.
Na pewno jest za jasne.
Ale to nie wyglądał, tylko wiem, czy nie będzie ciemno.
Ale wiesz co, nie jest z samym tym, bo ja wiem, że Ania by ci robiła ten, Ania by ci robiła taką bejcę, bo to nie jest, to jest
Cudownie, kochanie. No bo myślałam zrobić
To nie, ale to nie jest bejca.
to nie jest całe. A to nie? A co to?
To nie jest bejca, to jest farba.
Farba.
Bejcą chcesz robić?
Ale nie, wiesz co?
Nie, właśnie farbą i to do tego, tylko jeszcze nie wiem co na górę.
Ale z dekupażem czy bez ozdabiania?
Nie lepiej bejcą?
Czy ma być decoupage użyty, czy nie? Bo jeżeli nie, możesz wybejcować tylko i ładnie polakierować. I wtedy tak.
Nie, nie, nie. Czyli z tym, ale nie wiem co no. Teraz masz Tutaj na tym.
Tak. Co niestety. Już zaraz Natalko ci zrobię. Farbkę mieszam.
Aha. I będziesz zaznaczać kontury?
Właśnie się zastanawiam, jak to tu zrobić.
Brąz.
Zaraz zobaczymy, co nam tu wyjdzie.
Wiesz co, ja mam taki sobie, gdyby tak samą tą wierzch tylko tak wymalował.
To się proszę panią nie bardzo. Tu już. O i tak
I na wierzchu zrobił.
Aha, rozciągnąć to, co zostało. Możesz, na ile jednej ścianki brakło tylko, to spróbuj rozciągnąć i jak już rozciągniesz, to wtedy pędzelkiem, wiesz, tak wytapuj.
Tak, tak. Ale co, górę tego mam wieczko tylko pomalować tak brązowo?
Na sam koniec, już jak będziesz tu przeciągnij, bo tu widzę w środku, no to mi pokaż, musi być jeden raz przynajmniej. Tylko pamiętaj, żeby sobie otwarte zostało.
Maria, trudno jest. Masz jakaś mnie ciapa. Mam.
Aha, że zostały nieobjęte, to musisz suchym pędzelkiem,
Moniko, Jezu!
A nie miałam zrobić.
tylko żeby był suchy, wymieść po prostu, wiesz?
Ja cię zabiję. Monika, jesteś niemożliwa.
Myślałam, że w domu zostawiłam.
To jest lakier.
Lak, tak.
O, masz białą farbę.
Czyli tu w środku tak raz lakieru.
Czy to są farby nieagresywne do skóry, widzę, tak? Bo łatwo jest zmyć.
Nie, to są akrylowe farby wodorozpuszczalne.
Znaczy chodzi w tej chwili, że się łatwo później zmywa, tak?
Nie do pomalować. Muszę tak wziąć, ja ci tego tutaj nie ubrudzę.
A to i tak.
Nie, te są dobre.
A co? Te są dobre, te są prawidłowe.
To ja ci odłożyłam po wycięciu.
Mhm.
Dobrze. Czy ty mi możesz, gwiazdeczko, umoczyć tam u cioci?